Dzisiaj mam dzień peelingu, bo ostatni peeling robiłam w zeszłym tygodniu. Jak widzisz, moje włosy są już tłuste, zrobiłam masaż głowy i teraz zaczesałam włosy do tyłu, żeby łatwo mi było wchodzić tym aplikatorem między przedziałki. I takie nałożenie peelingu zajmuje mi około minuty. Przechylam butelkę i teraz przedziałek po przedziałku wyciskam z butelki peeling. Peeling odświeża nam skórę głowy, przynosi taką ulgę i zmniejsza swędzenie, ale jest to też potrzebny produkt, żeby odblokować nam ujścia mieszków włosowych, bo wtedy wszystkie wcierki na porost włosów działają lepiej. I teraz będę rozprowadzać peeling po skórze głowy. Wtedy czuję, czy wszystkie miejsca są dokładnie pokryte peelingiem. I teraz będę nakładała peeling z tyłu. Zaczynam od środka, kilka przedziałków z jednej strony, mniej więcej 5-6 przedziałków z jednej strony, 5-6 przedziałków z drugiej strony i znowu rozprowadzam peeling. I teraz ustawiam minutnik w telefonie na 10 minut i mam 10 minut dla siebie. Co można zrobić dla siebie w 10 minut? Oj, naprawdę sporo. Można zrobić masaż głowy, można zrobić masaż twarzy, można sobie wykonać maseczkę, można sobie zrobić peeling całego ciała i mam nadzieję, że to Ty zainspirujesz nas wszystkie i napiszesz, albo jeszcze lepiej nagrasz film, w którym pokażesz nam, co można jeszcze zrobić podczas trzymania peelingu w trakcie tych 8-10 minut. Oznacz mnie koniecznie pod tym filmem, a ja go udostępnię na moim profilu. A Ty, kiedy ostatni raz robiłaś peeling skóry głowy?